Zacznijmy od skorzystania z własności działań na potęgach. O, tutaj w tym miejscu, jeżeli wykładniki potęg dodajemy, to oznacza, że takie działanie możemy zapisać przy pomocy iloczynu dwóch potęg o podstawie 2. W ten sposób. To samo zrobimy z drugą potęgą. Mamy 2 do potęgi trzeciej razy 2 do potęgi minus x. No i to się równa 65. Dalej zrobimy tak, że tutaj przepiszemy 2 do potęgi x, 2 do trzeciej wyliczymy, tutaj też, a w tym miejscu zamienimy taką potęgę, zobacz, o, w ten sposób, że mamy 1 drugą do potęgi x, tak, ten minus odwraca nam podstawę potęgi i teraz 1 podniesione do jakiejkolwiek potęgi daje nam wynik równy 1. Natomiast pod spodem zapiszemy 2x. O, i coś takiego tutaj wpiszmy. 1 przez 2x, 2 do potęgi x. To się równa 65. I teraz w miejsce 2 do potęgi x podstawmy niewiadomą pomocniczą. Literkę t załóżmy. Tak jak to zawsze robiliśmy w podstawieniach. Załóżmy przy tym, że t jest liczbą dodatnią. Zwróć uwagę, że jeżeli będziemy wstawiali w miejsce x dowolne liczby rzeczywiste, to zawsze wynikiem tego potęgowania będzie liczba dodatnia. Dlatego tutaj wpisujemy, że t jest dodatnie. Tak, wynik jest dodatni, czyli t jest dodatnie. No i teraz to podstawienie. Wszędzie, gdzie mamy 2 do potęgi x, wstawiamy literkę t. Otrzymamy wówczas równanie postaci t razy 8, t, jeszcze raz, t razy 8 dodać 8 razy 1 przez t, to się równa 65. Następnie pomnóżmy obustronnie to równanie przez t. Wówczas po lewej stronie równania otrzymamy 8t kwadrat, dodać 8, to się równa 65t. 65t przenosimy na lewą stronę równania i otrzymujemy równanie kwadratowe. Żeby je rozwiązać, musimy wyznaczyć deltę. Żeby mieć deltę, potrzebujemy współczynników, więc zapiszmy współczynniki. Współczynnik a to jest liczba stojąca przy t kwadrat, współczynnik b liczba stojąca przy literce t i wyraz wolny.
Deltę liczymy dla niewiadomej t, dlatego tutaj taki indeks na dole sobie zapisuję. Wzór to b kwadrat odjąć 4ac. Czyli to jest moje b kwadrat, od tego odejmuję 4 razy a i razy c. Minus 65 do kwadratu to 4225. Odjąć 4 razy 8 razy 8, 256. To się równa 3969. Skoro delta jest dodatnia, to oznacza, że będziemy mieli dwa rozwiązania. T1 oraz T2. Pierwsze rozwiązanie wyznaczamy ze wzoru minus b odjąć pierwiastek kwadratowy z delty. Pierwiastek kwadratowy z tej liczby to jest 63. I to dzielimy przez 2 razy a. 2 razy 8 to 16. Mamy więc 65 odjąć 63 podzielić przez 16, czyli tutaj otrzymujemy 2 szesnaste, co po skróceniu daje nam 1 ósmą. Lub drugie rozwiązanie otrzymamy, jak wstawimy tutaj znak plus między te dwie liczby, 65 dodać 63 to jest 128, podzielić przez 16 to się równa 8. I teraz wracamy do podstawienia. My wstawialiśmy w miejsce tak, tego wyrażenia 2 do potęgi x, tak? W miejsce 2 do potęgi x wstawialiśmy literkę t. Więc zapiszmy sobie pod spodem takie dwa równania. 2 do potęgi x to się równa 1 ósma lub 2 do potęgi x to się równa 8. W pierwszym równaniu tą ósemkę odwrócimy, czyli mamy 8 do minus pierwszej. Ósemkę zamieniam na 2 do potęgi trzeciej, czyli no w zasadzie tutaj już mogę zapisać 2 do potęgi minus trzeciej. No i rozwiązaniem tego równania jest x równe minus 3. Natomiast tutaj mamy 2 do potęgi x równa się 2 do potęgi trzeciej. No i teraz wyrównujemy wykładniki tych potęg i otrzymujemy x równe 3. Czyli to równanie ma dwa rozwiązania, minus trójkę oraz trójkę. Za chwilkę odcinki bonusowe i rozwiązania kolejnych przykładów.